Na stanowiska!
60% starszy. Georgia. Przeważnie żeśmy się nią pchali na blisko. A nieobecny trafiłeś. Pierwszy mój nick generalnie był Wright od Widm z Atlantisa. Nawet takie logo miałem. Jeżeli byś tak śledził, że tak powiem, mój kanał 2 lata temu, to byś widział. Zamiast WG tego logo, co teraz miałem typowo tę twarz tego widmiaka. I tak jakoś zostało. Miałem zrobić kanał pod styl SG, ale stwierdziłem, że nie pasuje SG do WoWsa, dlatego coś innego musiałem wymyślić i tak zostało powiązane z moją pracą z górniczymi elementami. Ale cała seria SG jak najbardziej mi się podobała. Miałem nawet całą na DVD-kach.
Strzeliliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Gdzieś tam w piwnicy chyba jeszcze jest. A co też nieobecne oglądałeś? Tylko 6000 dostała ta Georgia. Do Delaware'a przerzutu nie będziemy mieli na setkę. I teraz tak. Poszedła tam Georgia i poszedł Hawk. Delaware jest tutaj. Aha, mamy deskę. Dobra, kitka jest.
Doładowanie silnika włączone.
Dobra, a tak chyba pomożesz, nie? No i gratulacje. Nie zdenerwujesz, nie zdenerwujesz, spokojnie.
Jednak postanowiłeś wypływać z tego dymu, ale to kurwa B, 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 hamulcuj.
Świetny początek.
Dobra, kradzież fraga.
Zatopiliśmy wrogi niszczyciel.
Chciałem jak najszybciej tylne działo jeszcze obrócić, żeby spróbować strzelić. Czy Georgia, ty to wykręcisz? Aż tak chyba zwinną bestią nie jesteś, nie? Troszeczkę się tu wdupiłem. Planem było tu wypłynąć, żeby tam mieć przerzut. Tak, pod dodatkową Georgię mam. A, druga deska tu przylatała. To ja tutaj próbuję się przedostać. Dobra, weź mi Georgia, cofnij, bo kurwa nie wykręcę tego. No ja też już miałem okazję, 4 gwiazdeczki były i była okazja, jedna salwa więcej albo coś i mógłbym tą gwiazdkę zachować. Aczkolwiek no nie pykło. Dobra, Hawk tu wrócił, to ja nie wiem, czy my się tam będziemy pchali. Kurwa, Mogador jest dość szybki. Czy ja go tutaj, kurde, ubiję? A jednak się udało jeszcze w niego trafić. Dobra, chyba lepiej będzie wyjść, bo tutaj dalej chyba ten Delaware stoi. Dokładnie.
Zwiadowca w powietrzu.
Ale na 1/4 pójdziemy, bo widzę ten Hawk tutaj ciśnie. Może spróbuję jeszcze w niego coś wsadzić. Aczkolwiek nie wiem, czy się uda, bo ta góreczka będzie przeszkadzała chyba tu też. Dobra, idziemy po tego Delaware'a. Olać to.
Autopilot włączony. Autopilot wyłączony.
Doładowanie silnika wyłączone.
No tak. Kurwa, jeszcze nie trafiłem. Jezus, ludzie, co ten widmo dzisiaj robi na tym streamie, nie? Oh my god. Lamienie level hard.
Alarm pożarowy!
Kurde, chciałem literkę T. Ta klawiatura, kurde, za chwilę wkurzy.
Torpedy od rufy!
Brawo. Jeszcze cytadelę mu wrąbałem. LOL. Kurwa, większość pestek mi spadła. Dobra, widmo, ale ruszaj do przodu, bo za chwilę, kurwa, będziesz ty dno zbierał.
Zwiadowca wraca na pokład.
Bo Hawk ma mocny też działa.
Kapitanie, problem rozwiązany. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Ała. No nie, no to teraz zepsuł kolega. Jest tu ktoś, żeby mógł go skończyć? Lepanto też ucieka. Teraz nie wiem, czy on tu idzie. Pół bitwy się, kurwa, między skałami czaić, nie?
Torpedy od rufy! Torpedy od rufy!
Czeka na rozkazy. Odbiór.
Dobra, zróbmy to inaczej.
Doładowanie silnika włączone.
Przyspieszenie. Wypływamy z tego cholerstwa, bo i tak tu stoję pół bitwy.
Alarm pożarowy!
Kurwa, Lepanto.
W powietrzu, w powietrzu.
Widzisz, ten wypłynął, jak ino dymek puściłeś. Jeszcze go nikt nie skończył.
Torpedy od bakburty!
Wrogi krążownik zatopiony.
I Hawk był na ogrysku, kurwa, jeszcze nas tu załatwił.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Żeby tak łaskawie ktoś pomógł z tą deską.
Alarm pożarowy!
Wrogi pancernik posłany na dno.
Ajajajajajajajaj, wyrobię.
Doładowanie silnika wyłączone.
No czasami te bitwy się udają. Tutaj nie wiem, dlaczego ta Georgia tak se topornie poszła. Myślałem, że będzie działa na mnie obracała. Dodatkowa skończy Hawka, czy moja salwa?
Wrogi pancernik posłany na dno.
Aha, jeszcze nasza deska też... Nie deska, co to? Krążownik nasz zginął. Mogador gra z załączoną pelotką. Okej.
Oczekuję na rozkazy.
Coś te salwy mi nie idą zaś.
Doładowanie silnika włączone. Alarm pożarowy! Torpedy od dziobu. Torpedy od sterburty! Dziura w kadłubie! Szybko nabieramy wody!
Cholerstwo szybkie jest. A i zobaczcie, jak dobry gracz, mimo wszystko, zobaczcie, jak miło się na to patrzy, jak on te pestki wymija.
Kapitanie, problem rozwiązany. Torpedy od sterburty! Torpedy od sterburty!
Okej. Nie podpalił mnie, także powinniśmy przeżyć. A on się jara, także... Kurde, uleczył.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki!
W powietrzu, w powietrzu.
Kurwa, Krakena jeszcze wyrąbałem. <laughs> Hehe. Udało się, udało się. Duży kaliber, pierwsza krew, Kraken, Dreadnought, ekspert i ognioodporny. Dosyć dużo tego tu poszło. Jedna bitwa. No ta bitwa wyszła fajnie, tylko szkoda, że nieobecny to wygląda tak, że takich bitew